Życie, w którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się klęskami ludzi, których znamy. Życie, w którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się klęskami ludzi, których znamy. Raczej dziś już nic nam nie pomoże, piękno życia to utopia, która jest nam nie po drodze. Bo jak można przelać z pustego do próżnego? Dlaczego przeszłość znów dopada nas? Las dobrych myśli płonie w złej koronie, a przeszłość tak niepewna, że gdzieś na oślep gonie. Ty chowasz twarz w swoje brudne dłonie, potajemnie rozmawiając ze swoim Bogiem. Jakbyś szykował spisek z nim na lepsze życie, jednak planu nie masz ani nic do stracenia. W jednym człowieku strażnik, więzień, cela. Jeden wie wszystko o drugim i na przemian chcą się przechytrzyć, ale wyjścia z tego nie masz, więc bezlitośnie w miejscu napierdzielasz. Ciągle na coś czekasz, ale nic się nie zmienia. Zamknięty w tym rozdziale, pomału umierasz. Życie, w którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się klęskami ludzi, których znamy. Życie, w którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się klęskami ludzi, których znamy. Szczęście tak odległe jak najbliższa planeta. Nie martw się, nie tylko ty masz kurewskiego pecha. O, widzę radość po tym wersie wreszcie nastąpiła. Pazerna obłuda, która nie jednego już zabiła. Bo zamiast smucić, to ty cieszysz się, że nie tylko na tym świecie ty masz aż tak źle. Czy ten twój Bóg tego właśnie uczy cię? A może matka z ojcem tak wychowała, byś cieszył się z klęski swojego brata? Zamiast pomagać, to wciąż kłody podkładać, udawać niewinnego, grać wciąż tego dobrego. Życiowy hazard, czyli jak tu dobrze kłamać, bez mrugnięcia okiem bliźniemu fał zadać. Nawyki pokerzysty i tak całe życie nasze. Do tego, że to bracie, a tamci to Judasze. I tak wszyscy razem po cichu się zjadacie. Życie, w którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się klęskami Ludzi, których znamy. Życie, którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się kęskami ludzi, których znamy. Życie, którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się kęskami ludzi, których znamy. Życie, którym jesteś tylko pasożytem, tak zależnym od wszystkiego, nieświadomym widzem upadku naszego, gdzie zjadacie sami siebie i karmicie się kęskami ludzi, których znamy.